Cześć wszystkim, witam was w drugim odcinku kampanii ekonomicznej edycji ostatecznej Twierdzy pierwszej. Kampania Podtrzymywanie Ognia, misja druga, droga wzdłuż wybrzeża. No, słuchajcie, poprzedni odcineczek bardzo fajny, bardzo fajna misyjka. Zobaczmy, czy poziom zostanie utrzymany i czy dalej Firefly zaspokoi nasze potrzeby. Lecimy z fabułą. No dobra, ta wioska raz za razem pada ofiarą żyjących wśród wzgórz wilków. Aby osada mogła stanąć z powrotem na nogi, musimy w pierwszej kolejności pokonać groźnych drapieżników, które są źródłem całego problemu. Poziom trudności bardzo trudny, nie mamy ograniczenia czasowego. Liczba ludności osiemdziesiąt, pobłogosławieni siedemdziesiąt pięć procent, konsumujący piwo sto procent. O, żeż w mordę, to będzie długa misja, coś tak czuję. No ale y, nie zmienia to faktu, że może być ciekawa, prawda? No dobra, zapauzujmy grę i zobaczmy, co my tutaj mamy. Nie widzę żadnego znaku tutaj. Tutaj mamy morze, bardzo fajne, przy-, przynajmniej wybrzeże. Tutaj też nie ma żadnego znaku. Spoko, mamy faktycznie cienki pasek, e, zieleni.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
No jakoś to będzie. Damy radę. Mamy czterech zbrojnych.
Pozdrawiamy cię!
Wyślimy ich może pod siedzibę.
Wykażcie się męstwem!
A, tutaj jest znak, okej. No dobra. Trochę lasu, nie jest go za dużo, także nie będziemy mogli go karczować bez opamiętania. Ale myślę, że to będzie do zrobienia. Trzy zbroje, dwa miecze dostajemy na start. No w sumie spoko. Mm, tutaj gdzieś żelazo jest, które będzie bardzo powolnie do nas dostarczane. W sumie nawet nie wiem, którędy jest wejście tamto do nas. Chyba tędy jest przejście. Ojejku. No fajnie. Co my to mamy zrobić? osiemdziesiąt ludności, siedemdziesiąt pięć pobłogosławień. No dobra, i piwo. Nie powinno być dużego problemu, ale może być różnie. Skoro tam jest znak, to może ustawmy tych czterech zbrojnych gdzieś tutaj. No i zacznijmy może od wydobycia drewna. W ten sposób to zróbmy.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Zbudujmy może z raz, dwa i jeden sad. Ok, w ten sposób.
Nasze zapasy żywności Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Dajmy na plus cztery, minus dwa na podatki i lecimy. Ciekawy jestem, co z tego nam wyniknie. Brak ludzi do pracy. Niedobrze. Bardzo niedobrze.
Wilki grasują po okolicy.
Już wilki? Ojejku, ile ich jest? Czterech. No dobra, to ci zbrojni chyba dadzą radę, co? Nie no, na pewno dadzą radę.
Mój panie, wilki atakują.
Dobra, myślę, że y, trzeba będzie się zająć dosyć szybko pozyskiwaniem żelaza w takim razie. Oczywiście to się wiąże z tym, że będziemy potrzebować drewna, które, no cóż, czekamy na nie. Idzie pierwszy drwal. Będzie długa misja, zobaczcie, wszystkie towary takie dosyć istotne, kluczowe dla nas będą donoszone z góry. Eee, tak samo jak i żelazo. Także no nie będzie to zbyt dobre. Mam wrażenie, że będzie trzeba też z żela- żelazem operować w ciekawy sposób. Budujmy tutaj dwa domki od razu, niech będą.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, to powinno dużo dać. I jeszcze bym sad jeden zbudował, albo z dwa nawet.
Wilki grasują po okolicy.
Jeden sad tu zmieścimy jeszcze? Nie zmieścimy już tutaj sadu, niestety. No dobra, to robimy sadzik tutaj, drugi gdzieś tutaj i trzeci i może czwarty i... A, piąty już się nie zmieści. Dobra, to pszenicę. Z dwie pszeniczki.
Potrzebujemy więcej drewna.
Ach, brakło drewna. Ale zaraz będzie. No dobra, spoko. Rozbudujmy nieco skład zapasów. Może w tym kierunku go puśćmy. Trzy powinny nam wystarczyć, tak szczerze mówiąc. A wiecie co, żelazo zbudujemy.
Potrzeba drewna.
Myślicie, że zmieszczą się tutaj dwie kopalnie? Raczej nie. Dobra, to zbudujmy tak jedną. I powinno być to... Musi nam to wystarczyć, nie powinno, tylko musi nam to wystarczyć. Jeszcze jedną chatę myśliwego bym zbudował gdzieś tutaj. No i dobra, no. Jak tam zbrojni się trzymają?
Wilki grasują po okolicy.
Nie ma tragedii. Ustawmy ich tak bardziej w grupie. Może będą szybciej ich eliminować wtedy.
Mój panie, wilki atakują.
Nie, wszystko się oparło na jednym. To może w rządku ich ustawmy, co? W ten sposób jakoś, żeby oni się tak kurczę zazębiali tutaj fajnie. Dobra, może teraz będzie lepiej. Chodzi o to, żeby się rozkładało pomiędzy nich obrażenia, które wilki nam zadają. Okej, kolejny myśliwy może wjechać. Bardzo chętnie. I kolejny.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
E, mamy tutaj studnię? Nie ma studni, moi drodzy, nie będzie pożarów. Ja bym tych łowczych dobudował. Coś takiego.
Potrzeba drewna.
Kamień też można zacząć wydobywać.
Potrzeba drewna.
Tego kamienia też nie wiadomo, ile nie będziemy mieli. Ale ze dwa kamieniołomy zbudujemy.
Wilki grasują po okolicy.
Dobra.
Dobudujmy jeszcze
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
dwa. O, dużo szybciej z wilkami poszło teraz, spoko. Za mało pracowników. Dwóch drwali jeszcze dobudowałem. Ale twierdzą, że mam za mało pracowników. No dobra. Jakieś tam złoto się nam odkłada. Mamy nie mamy targowiska. Ajajajajajaj. Idzie pierwsze żelazo. Bardzo fajnie. No cóż, e, można by było w sumie zbrojownię postawić gdzieś może tutaj. Nie będziemy budować nie wiadomo jak dużo tych e, mm, budynków produkcyjnych. Wypadałoby też zbudować młyn. No, nie ma targowiska, nie ma jak nawet drewno dokupić. Lipa straszna, powiem wam. Taka sroga ta misja się wydaje.
Wilki grasują po okolicy.
Zobaczmy, jak sobie radzą zbrojni. Czy oni faktycznie biją grupą, czy wszystko się opiera mimo wszystko na jednym żołnierzu. Trzech. Okej, dobra. No to pięknie wygląda.
Aby ci służyć.
Co prawda ten oberwał dosyć mocno. Może go zmieńmy miejscami z tym.
Żyję, aby ci służyć.
Przez kilka chwil, żeby chociaż sobie odetchnął gościu. Możemy dorekrutować dwóch zbrojnych. Zróbmy to. Zostawmy ich gdzieś tutaj. I budujemy teraz młyn.
Za mało drewna, mój panie.
Młyn może zbudujmy w tym miejscu. No, trzeba będzie zaraz piekarenki też zbudować. Myślę, że piekarnię zbudujemy sobie w porządku w tym miejscu. W ogóle spichlerz to ja bym bardzo chętnie przeniósł. Nie wiem, plus osiem, minus sześć na podatki.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Cztery piekarnie.
Wilki grasują po okolicy.
Może być. W sumie spichlerz, żebyśmy mogli przetransportować aż dotąd drogą lądową bez problemu.
Mój panie, wilki atakują.
Co prawda będzie to kosztować trochę drewna, ale...
Wilki grasują po okolicy.
Ale... Niech będzie, że tutaj. I tutaj sobie spichlerze zrobimy. A gdy przyjdzie czas, a przyjdzie na pewno, yy, przerobimy to jeszcze inaczej. Zrobimy sobie przerwę. I zaraz jak wpadnie na drewno, o właśnie.
Wilki grasują po okolicy.
Dobra, to robimy tak. Mm, dobudujmy jeszcze z dwóch drwali.
Nie można tutaj za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
O mordo, dużo tych wilków. Mamy jeszcze czterech zbrojnych, ale dwóch jest już obitych to konkretnie. Wyślijmy taki backup tutaj gdzieś z tyłu. Mm, dwa żelaza niby mamy.
Ale ani na płatnerza, ani na tego nie mam na razie drewna. No spoko. Dobra, dobudujmy w ogóle jeszcze farmę pszenicy. Może w ten sposób to zróbmy.
Wilki grasują po okolicy.
Czy jest tu gdzieś jeszcze jakieś żelazo ukryte, którego nie widzę? Nie. No możemy jeszcze wołu dobudować. Myślę, że po trzy na jedną kopalnię jak najbardziej. Szkoda, że nie możemy tych wołów tutaj, znaczy tych, że tego żelaza nigdzie jeszcze więcej pozyskiwać. Możemy zacząć budować za to farmę chmielu. Myślę, że zrobimy sobie w tym miejscu.
Wilki grasują po okolicy.
Plaża działa jak obszar zielony, także warto by było to wykorzystać.
Potrzebujemy więcej drewna.
Pięć na razie. Pięć na razie będzie musiało wystarczyć. Wycofajmy tego rannego zbrojnego, podstawmy na jego miejsce innego.
Gotowi.
Tak samo ten jest ranny i go wycofamy. Nie chciałbym stracić tych rycerzy. Znaczy ten to na pewno jest już na emeryturę. Wyślijmy go gdzieś tutaj.
Ależ ciężka ta zbroja.
Ten jeszcze może powalczyć, także zostawimy go chwilę. A możemy w międzyczasie dwóch zrekrutować nowych i podesłać ich na backup.
Wilki grasują po okolicy. Twoja popularność spada.
Wow, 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 wow.
Ser, spichlerz jest pusty. Ludzie opuszczają. Mój panie, wilki atakują.
Przegiąłem z tym jedzeniem.
Wilki grasują po okolicy. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Yy, tak. Więcej piekarni, mój panie. Możemy postawić pierwszy kościół. Ja bym na start postawił katedrę. Tylko gdzie? Yy, tutaj by się wcisnęła. Tego drwala jednego by trzeba było usunąć, tylko on gdzieś chyba polas teraz. Kurde, z drewnem mam nadzieję, że nie jest.
Wilki grasują po okolicy.
Coś może być. Dobra, poczekamy, przypilnujemy tego. Ataki wilków stają się coraz bardziej intensywne.
Mój panie, wilki atakują.
Jakoś tam sobie radzimy z odpieraniem tych ataków.
Wilki grasują po okolicy.
Wow. Fajnie.
Wilki grasują po okolicy.
Mamy cię, okej. Dobra, postawmy tutaj katedrę. I co możemy jeszcze postawić? Możemy postawić jeszcze kościół. Tutaj wydaje mi się, żeby było spoko. No i na razie to tyle. Chociaż zluzowało nam się z kamieniem. Warto było pomyśleć nad kilkoma browarami. Dobra.
Wilki grasują po okolicy.
Może jeszcze kilka farm pszenicy, może co wy na to? Tutaj chyba kamień jest taki permanentny.
Dobra, będzie za mało pracowników.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zróbmy tak teraz. Jak tam zbrojne? Do wymiany. Wędrujesz tutaj, ziomek.
Zbroja.
A ty wędrujesz tutaj. Mamy jeszcze jednego. Na podmiankę.
Żyję, aby ci służyć. Co rozkażesz?
No i dobra. Jakoś tam sobie żyjemy. Dobra, składzik trzeba powiększyć.
Wilki atakują.
Nie mamy wyjścia za bardzo.
Wilki grasują po okolicy.
Zrobimy to w ten sposób.
Jesteśmy gotowi!
Ale mam wrażenie, że ten zbrojny nic nie robi, także go przestawimy tutaj jakoś.
Wilki grasują po okolicy. Czekamy na rozkazy, sir.
Nic nie da. Jakbyśmy go ustawili w ten sposób, to może, może.
Jesteśmy gotowi!
Dwóch rannych. Przemyśleli to sobie z Firefly i ziomeczki,
Wilki grasują po okolicy.
żeby nie było zbyt łatwo, nie? Teraz on na pyrę zbiera od wszystkich. O! Tak jak teraz może.
Mój panie! Czekamy na rozkazy! Żyję, aby ci służyć.
Może gdyby ich tak ustawić.
Pozdrawiamy cię! Żyję, aby ci służyć.
Zróbmy tak.
Pozdrawiamy cię!
Jak wilki przyjdą, to będą lecieć na nich, a oni z agresorem będą podchodzić do, do nich.
Wilki grasują po okolicy.
Myślę, że to ma sens. Dobra, płatnerz trochę za dużo y, zgarnął.
Praca została wstrzymana.
Przerzućmy tych tutaj.
Mój panie, wilki atakują. Wilki grasują po okolicy.
Oj nie. Y, wilki lecą tędy, to może tutaj ich po prostu ustawmy. Wszyscy status y, neutralny. Dobra, to straciliśmy tych dwóch.
Wilki grasują po okolicy.
Trzeba zrekrutować po prostu włóczników i tyle.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Możesz na nas liczyć.
No jeszcze gorzej niż było. Tutaj było chyba to ustawienie najlepsze.
Grasują po okolicy.
Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w ten sposób. Wybiegają.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Postawa agresywna i gdzieś tutaj ich ustawimy może, co?
Możesz na nas liczyć.
Powinno zadziałać, tak mi się wydaje.
Dokąd Zawsze gotowi. Dokąd tym Powiedz razem? Tylko, co mamy zrobić.
Dobra.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O!
Wilki grasują po okolicy.
Dokąd idziemy? Ależ to spory kawał drogi.
Nie.
Zawsze gotowi.
Mój panie, wilki atakują.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wilki grasują po okolicy.
Co rozkażesz? O! Możesz na nas liczyć.
Wilki grasują po okolicy.
Już ruszamy. Zawsze gotowi. Dokąd tym Powiedz razem? Tylko, co mamy zrobić. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Myślę, że w kupie siła będzie najlepszym rozwiązaniem.
To nie będzie takie proste.
Dobra, jak tam kamień? Kamienia mamy bardzo dużo. Postawmy drugą katedrę w takim razie. E, tutaj wciśniemy. Jest przejście? Powiedzcie, że jest przejście. Fajnie. Fajnie to wymyśliłem.
Wilki grasują po okolicy.
Nie ma co.
Mój panie, wilki atakują.
Kolejny kościół tu.
Wilki grasują po okolicy.
Możemy jeszcze kilka kościołów zbudować w sumie. Dobra. Jak tam nasza
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
wiara? Mhm.
Wilki grasują po okolicy.
Religia nic. Ale pobłogosławionych jest trzynastu. No dobra, no może to da radę.
Możesz na nas
Zrekrutujemy znowu włóczników wszystkich.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam broni, ser.
Dokąd tym razem?
Doślijmy ich tutaj.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
W sumie to trzydziestu dziewięciu włóczników moglibyśmy wysłać tutaj.
No to yy, w drogę. O!
Dać im agresora i tyle.
Panie!
Tych zbrojnych ustawmy sobie tutaj na plecach.
Jesteśmy gotowi!
Tam jeszcze dwóch zbrojnych możemy dosłać.
Czekamy na rozkazy, sir. Wilki grasują po okolicy.
No i pięknie, jak to tu wyszło.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
No, chyba nie najlepiej.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Już ruszamy. Powiedz tylko, co mamy zrobić. O! No to yy, w drogę.
Wilki grasują po okolicy.
No to będzie trzeba produkować też i włóczni więcej.
Wilki grasują po okolicy.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Czy my straciliśmy naprawdę piętnastu włóczników w tak krótkim czasie?
Wilki grasują po okolicy.
Dokąd tym razem?
Strasznie dużo powiadomień o wilkach. No dobra, zacząłem budować karczmy. Yy, nie wiem, jaki tam procent jest konsumujących.
Wilki grasują po okolicy.
Aha, sto procent, spoko.
Mój panie, wilki atakują.
No to teraz tak naprawdę trzeba się skupić tylko i wyłącznie na... Mordę jeża, strasznie ci włócznicy lecą. Słuchajcie, wycofamy ich teraz tutaj, bo zdziesiątkowały nam wilki
Możesz na nas.
Wilki grasują po okolicy.
tych włóczników. Może ustawmy ich tutaj razem z tymi.
Zawsze gotowy.
Nie mam zbytnio pomysłów, ale status obronny bym chciał, żebyście mieli.
Dokąd tym razem?
Wilki grasują po okolicy.
Mam wrażenie, że za drugi atak jest taki mega, a reszta jest taka stonowana, ale te ataki
Powiedz tylko,
Potrzeba nam broni, ser.
mega są naprawdę mega.
możesz na nas liczyć.
Nie mam już pomysłów na to, jak można by było ulepszyć tę obronę, tak więc zostawimy to tak, jak jest.
Potrzeba złota.
No i będzie musiało to wystarczyć. W ogóle jak tam z podatkami?
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Minus dwa, a popularności mamy dużo więcej z tego co widzę.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
Możemy rzucić na minus cztery.
Nasz skarb pustoszeje.
I co jeszcze możemy zrobić? Żywność wydawać?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie, żywność musi być taka, jakie jest. Usunąłem wszystkie sady, które mieliśmy, bo stwierdziłem, że to jest bez sensu. Przeniosłem te spichlerze w miejsce, w których są piekarnie.
Wilki grasują po okolicy.
To powinno być ok. Dobudowaliśmy też kilku kolejnych grotników, którzy będą nam broń klepać.
Potrzeba nam broni, ser.
To nie będzie takie proste.
Dajmy tutaj postawę obronną.
Wilki grasują po okolicy.
Wszystkim dajemy postawę obronną.
Mój panie, wilki atakują.
W sumie niech się rzucają wszyscy w kupie. To jest jedyne sensowne rozwiązanie.
Dokąd tym razem?
Mamy same miecze teraz, no to dajmy im może możliwość wyprodukowania trzech tarcz.
Praca została wstrzymana, panie. Potrzeba nam broni, ser.
Tylko co mamy zrobić?
Status obronny, lecieć do, na front.
Robi.
Myślę, że trzeba dobudować jeszcze tych grotników, bo to będzie lipa. Coraz większe są te hordy wilków, zobaczcie sami. Wow. I zostaliśmy praktycznie bez obrony.
Możesz na nas liczyć. To nie będzie takie proste. Możesz na nas liczyć.
Wilki grasują po okolicy.
Spróbujmy się szybko odciąć.
Wilki grasują po okolicy.
O!
Dokąd idziemy? No to yy, w drogę. Tak, mój władco. Zawsze gotowy.
Praca została wstrzymana, panie.
Dokąd tym razem? No to yy, powiedz tylko, co mamy zrobić. Może...
Wilki grasują po okolicy. Potrzeba nam broni, ser.
Tak, mój władco.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Wilki grasują po okolicy. Mój panie, wilki atakują.
No, wybronimy się przed tym.
W drogę.
Tak średnio bym powiedział.
Wilki grasują po okolicy.
O, ja pierdzielę.
Dokąd tym razem?
Nie można tutaj tego zbudować.
Dobra, zabudujemy się po prostu.
Tylko co mamy zrobić?
Nie ma przejścia.
No to
Musieliśmy się uciec, uciec do tego, bo tutaj było już niemożliwym się wybronienie. Trudno. A traciliśmy procentowe błogosławie-, błogosławieństwa w sumie za każdym razem, kiedy wilki atakowały.
Wilki grasują po okolicy.
No ta armia by nas już nie wybroniła, by nas zniszczyła ta gra. Zobaczymy, no może
możesz na nas liczyć.
jeszcze nam się jakimś trafem uda to ogarnąć.
Możesz na nas liczyć.
Te wilki znikły, a nie siedzą tutaj. Nie ma, lekko. No dobra, no to teraz nic, tylko czekać na błogosławieństwo. W sumie możemy odpalić z powrotem kopalnię kamienia.
Praca została obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Żałuję, że zrobiłem to w ten sposób, a nie zatrzymałem wołów. Byłoby to znacznie sensowne, bardziej sensowne.
Wilki grasują po okolicy.
Byłoby to bardziej sensowne na pewno. Już z pięć ataków się tam skumulowało, także fajnie. Słuchajcie, częstotliwość tych ataków wilków jest niemożliwa po prostu. Ja nie wiem,
Wilki grasują po okolicy.
nie wiem, jakbym miał to ukończyć. Normalnie, bez tej zapory z chatek drwala. Może kiedyś spróbuję jeszcze raz i przejdę to w należyty sposób, ale powiem wam szczerze, że
Dokąd tym razem? Tylko co mamy zrobić?
no mieliśmy łącznie kilkuset łuczników. Zostaną ich garstka. Nie, nie nadążaliśmy produkować włóczników do obrony. Jednak wilki bez łuczników to jest ciężka sytuacja.
Wilki grasują po okolicy. Wilki grasują po okolicy. Wilki grasują po okolicy.
Ciężko byłoby to przejść normalnie, naprawdę. Powiem wam, że co trzydzieści sekund mniej więcej mamy komunikat o tym, że wilki atakują. No dobra, słuchajcie, powoli zbliżamy się do wymaganego poziomu pobłogosławionych ludzi i powiem wam tak, tę misję bym ocenił zdecydowanie niżej niż poprzednią, bo tam mieliśmy faktycznie jakieś wyzwanie, które no, było ciekawe, a to jednak jest po prostu spamowanie wilkami.
Zbrojownia jest
Strasznie populacji, strasznie spadła ilość pobłogosławionych ludzi, nie wiem dlaczego.
Wilki grasują po okolicy.
Z czym to się wiąże? Nie no dobra, chyba dobijemy do tych siedemdziesięciu pięciu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak teraz patrzę.
Dokąd tym razem?
W ogóle ciekawe jest to, że tak tam faluje ta ilość pobłogosławionych. W sensie teraz rekrutuję wojsko i zawsze to jakiś wpływ tam miało.
Wilki grasują po okolicy.
Nie wiem jak tam w twierdzy definitywnej edycji, ale no w podstawowej twierdzy, jak rekrutowaliśmy wojsko, to tam ubywało tych pobłogosławionych ludzi.
Wilki grasują po okolicy.
Ale wcześniej, zanim zacząłem to robić, no to nie ubywało, nie, nie rekrutowałem ludzi. W sensie sfalowało nam poziom błogosławieństw. Poziom błogosławieństw tam falował przed tym, jak zacząłem rekrutować wojsko, także nie mam pojęcia, o co kaman.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Możesz na nas. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wilki grasują po okolicy.
Dobra, mamy, mamy wygraną. Nie do końca się czuję z tym dobrze, że zrobiłem to w ten sposób, no ale nie byłem w stanie tego inaczej.
Zwycięstwo!
Stracone jednostki sześćdziesiąt jeden procent. Proszę bardzo, czyli tutaj jeszcze miało to wpływ. trzydzieści pięć ludności dodatkowo. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach. Być może powtórzę na waszą prośbę ten, tę misję, ale wydaje mi się, że no, ciężko by było to zrobić w inny sposób, szczególnie pod koniec. Naprawdę było mega intensywnie, jeżeli chodzi o te wilki, a z jedną kopalnią żelaza, no sorry, no ale nie byłem w stanie wyprodukować wystarczająco silnych jednostek, żeby móc to ogarnąć. Zostawiam to wam. E, misja mi się nie podobała tak bardzo jak pierwsza, no ale była też na swój sposób ciekawa, może mniej niż ta poprzednia, ale dała radę. Także zobaczmy, co będzie nas czekać w trzecim odcinku i trzeciej misji. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!
There were three men came out of the west, their fortunes for to try. These three men made a solemn vow, John Barleycorn should.